W dzisiejszym odcinku porozmawiam z Renatą Glinkowską i Balbiną Bruszewską, czyli duetem Ufology, które opowiedzą o upcyclingu i o koniecznej zmianie podejścia do mody w XXI wieku. Za mikrofonem Anna Kaznodziej, a moimi gościniami są dziś Renata Glinkowska i Balbina Bruszewska, czyli duet Ufology. Cześć.
Cześć.
Jak się poznałyście?
Przez sesję zdjęciową.
To było dawno, dawno temu, za górami, za lasami. Kolega wrzucił nas do jeziora, była noc, miałyśmy lampy błyskowe.
Tak, a ja potrzebowałam dobrych zdjęć swoich produktów, projektów.
Z bycia wrzuconą do jeziora?
<laughs> Taki był koncept. Okazał się bardzo fajny, a w rezultacie ten sam kolega trochę schrzanił <laughs> technicznie zdjęcia, ale nieważne. Ważne, że się poznałyśmy. I od tego momentu przez wiele lat byłyśmy niemalże nierozłączne. <laughs>
A od razu stałyście się Ufology?
Nie.
Nie od razu, ale od razu miałyśmy różne kreatywne punkty styczne. Renata jako projektantka zawodowa, wykształcona w tym kierunku, dyplomowana.
A Binka, filmowiec, reżyser. Zaczęłyśmy od dyskusji, od różnych spotkań i wymianek ciuchowych.
Tak.
To był pierwszy taki punkt, że spotykałyśmy się na swapach i
No chyba można powiedzieć nieskromnie, że byłyśmy chyba jednym z pierwszych teamów swapowych, które powstały u nas w Łodzi, bo my już organizujemy swapy od 15 lat w naszym gronie bliskich koleżanek, czyli jest to imprezka, na którą przychodzi się z torbą rzeczy, które już nam nie służą, których nie chcemy i na tych imprezkach możemy się wymieniać do woli bezgotówkowo, wrócić z pełnymi torbami nowych rzeczy, z których się cieszymy, a wszystkie pozostałe przekazujemy na cele dobroczynne.
tak, potem był pomysł z vlogiem Kupa Chrustu, który tworzymy do dziś.
Na YouTubie.
Mhm. I było nam tego mało, w związku z czym postanowiłyśmy się jeszcze wyrazić w przerabianiu. I tutaj rzeczy, które zaczerpałyśmy z wymianek ciuchowych, zaczęłyśmy przerabiać najpierw na własny użytek. Zresztą robiłyśmy to od zawsze, ale tak oficjalnie pod marką Ufology.
I postanowiłyśmy to sprzedawać. Ja wychodzę z założenia, jakoś projektantka, która jest świadoma tego, jak wyglądają wszystkie procesy produkcyjne, począwszy od produkcji materiałów poprzez procesy szwalnicze, jak dużo krzywdy robi przemysł modowy naszej planecie. Więc stwierdziłam, że kto jak nie my możemy odwrócić ten proces. Właśnie my, projektanci, twórcy, artyści. I tak z Binką zasilamy tą misję, tworzymy różne wariacje, odciążając naszą planetę.
A skąd się wzięła nazwa Ufology?
Ach, nazwa Ufology wzięła się, jest wielopoziomowa, bo po pierwsze trochę ubolewałyśmy nad kondycją Polski, będąc tym pierwszym pokoleniem dorosłych po czasach komunistycznych, gdzie jeszcze nie tak dawno temu na ulicach Polski było bardzo szaro i mało było odważnych stylizacji, a my już jesteśmy tym pokoleniem, które po świecie trochę jeździło, wiemy, jak to wygląda na przykład w Nowym Jorku, jak pięknie różne warstwy społeczne, osoby, osobowości, grupy <laughs> zawodowe pięknie kwitną i każdy wyraża tak naprawdę siebie, a nie uniform, który stoi za jego profesją. No i chciałyśmy trochę więcej tego kolorytu tu wprowadzić. Jednocześnie nasz kanał na YouTubie Kupa Chrustu również zajmuje się filozofią, mistycyzmem i też pojawiły się różne szalone tematy, między innymi koncepcje związane z mieszkańcami naszej galaktyki, że być może nie jesteśmy tu sami i jak bardzo jako kosmici również na ulicach chodząc możemy pokazywać, z jakiej, w cudzysłowie metaforycznie, jesteśmy planety. Każdy z nas, jakim kosmitą jest. <laughs> Poprzez strój.
Właśnie muszę powiedzieć, że bardzo żałuję, że po raz pierwszy chyba żałuję, że nie mamy tutaj kamery w studio, bo wyglądacie obie fantastycznie. Opowiedzcie o tych stylizacjach.
Ja dzisiaj przyszłam w kurtce, do której zaprojektowałam hafty. To jest mój nowy skills. Jako projektantka grafik nareszcie mogłam skorzystać ze swoich doświadczeń poligraficznych i wykorzystać wiedzę na temat bitmap, wektorów przy projektowaniu haftów maszynowych oczywiście. Więc teraz dla mnie to jest wspaniały świat przygody, kiedy wrzucam na manekina ciuch i nie mam żadnych ograniczeń. Mogę opowiedzieć całą historię haftami. Doszłam do takiej wprawy, że haft jestem w stanie, no powiedzmy, że od godziny do 2 dni stworzyć, więc to jest dosyć szybki <laughs> proces, jakkolwiek to nie brzmi. W każdym razie Mój polar jest ozdobiony oczkami, które sobie zaprojektowałam. Ma z tyłu derwisza, no i oczywiście krawat. <laughs> Tak, od zawsze marzyłam i zastanawiałam się, jak można wykorzystać krawaty, no bo tak jak Binka wspomniała, jesteśmy pokoleniem dorastającym w czasach komuny, gdzie to właśnie krawaty męskie miały najwięcej wzorków takich codziennych w stylizacjach męskich. Damskie miały jakieś tam kwiatki, ale to z reguły były jakieś, pamiętam, brązy, mało atrakcyjne dla mnie, natomiast te krawaty męskie, ach, zwłaszcza, że one są zazwyczaj z jedwabiu albo właśnie jakichś szlachetnych żakardów tkanin. No więc w Ufology wykorzystujemy namiętnie krawaty, służą nam jako lampasy, jakieś takie elementy zdobnicze. Więc tak, dzisiaj na moim polarze jest krawat na plecach, ciągnie się przez cały kręgosłup i ląduje, kończy aż na czole, <laughs> bo idzie przez cały szpiczasty kaptur. <laughs>
Ale uszyłaś cały ten strój sama, czy przerobiłaś go?
Przerobiłam.
Mhm.
Czasami szyjemy, wykorzystujemy elementy już istniejących ubrań, a czasami strój jest idealny, nie trzeba tam nic robić, tylko naszyć coś, dodać coś ufologicznego, kosmicznego.
Balbina, jak u ciebie?
Ja mam na sobie dzisiaj wspaniałą kamizelkę z czystego jedwabiu, obszytą ręcznie haftem z lwem na plecach. Wygląda bardzo dworsko i jest to skarb upolowany w second handzie. Pod spodem mam bluzkę, którą zrobiłam z sukienki, ponieważ jej góra mi się podobała, a dół już nie. W związku z tym sukienka została obcięta i powstała z niej bluzka. Ja robię takie rzeczy niemalże odruchowo, po prostu wychodząc z domu na prędce, o, sukienka, nie podoba mi się, to tnę i jest bluzka. <laughs> To jest naprawdę już w tym momencie bardzo łatwe, kiedy otworzy się po prostu swoją głowę na takie możliwości, że się nie trzeba takiej sukienki wcale pozbywać i można jeszcze coś. Natomiast powiem coś o tych second handach. To jest też wieloletni proces tak naprawdę nauki i treningu. Pamiętam, jakie te nasze zakupy second handowe były z 5 lat temu i ile błędów się też popełniało, właśnie niekoniecznie trafnie oceniając tkaninę, nie sprawdziwszy wszystkich newralgicznych miejsc typu pachy, kołnierzyk, kieszenie, suwaki, gdzie można jednak popełnić błąd i kupić niedobrą rzecz i dopiero się o tym przekonać w domu. Ile można zniszczeń narobić pralką, <laughs> ile można jeszcze po drodze wykonać kiksów, No i teraz po tych 5 latach naprawdę takiego świadomego kupowania, faktycznie te nasze polowania myślę, że są w punkt. Nie przynosimy wcale tych rzeczy zbyt wiele i niemalże wszystkie są super dobrze wyselekcjonowane. No i efektem tego są właśnie jedwabie, wełny, lny.
Kaszmiry.
Dokładnie. Takie rzeczy, które normalnie w swojej cenie katalogowej miałyby astronomiczne ceny. No a u nas nie dość, że są jeszcze przez nas w jakiś sposób podkręcone, no to jakby zachowały swoją świetność i jeszcze są odświeżone, bo oczywiście wszystkie te nasze pojedyncze, unikatowe egzemplarze są wyprane, naprawione. Czasami jest kwestia wymiany podszewki albo zaszycia dziurek w kieszeniach. Wszystkie takie detale, trzeba na nie bardzo zwracać uwagę. No i to był długi proces, żeby to się stało naturalne i żeby to nam szybko też wartko szło.
Skład tkaniny jest dla was bardzo ważny.
Tak.
Tak.
Mhm. <laughs> Okej. Pytam, bo nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale kiedy chodzę po second handach, to zauważyłam, że w porównaniu z powiedzmy okresem 10 lat temu, a tym, co się dzieje teraz, struktura rzeczy, które się tam znajduje, zupełnie się zmieniła. To znaczy teraz jest ciężej znaleźć coś o dobrym składzie, niż powiedzmy te 10 lat temu.
To prawda.
Myślę, że też to wynika z tego, że jednak wchodzi trend do Polski również na cenienie sobie usługi Vintage Selected i są profesjonaliści i profesjonalistki, które w dniu dostawy już czatują przed wejściem do dobrych second handów od 8 rano, żeby te perły powyławiać.
To by było wspaniałe, gdyby to była jedyna przyczyna. Natomiast główną przyczyną jest to, że niestety sieciówki sprawiają, że jakość ubrań, które oferują w sprzedaży, z roku na rok jest coraz niższa. I tak naprawdę przykładem jest pewna sieciówka, która kiedyś była uważana w Polsce za tą z tej średniej wyższej, na Z. <laughs> Kiedyś rzeczy z tej marki służyły przez kilka albo kilkanaście lat. Obecnie, jeśli służą przez miesiąc, to jest dobrze. I niestety też zauważam, że poliestry, które tam występują, po pierwsze występują coraz częściej i poliestry teraz są tak zaawansowanym włóknem, że potrafią doskonale udawać bawełnę, czy też właśnie kaszmiry nawet, więc no niestety udają, ale udają tylko połowicznie i przez krótki czas, więc w momencie, kiedy coś kupujemy, okazuje się, że wow, jakie ładne, milutkie, wspaniałe. Wystarczy jedno pranie I kończy się piękny sen wspaniałości. I to coś ląduje w koszu na śmieci. Dobrze, jeśli ląduje w koszu PCK, ale też weźmy jeszcze pod uwagę, że taka rzecz produkuje coś, o czym mało kto ma pojęcie, a nazywa się mikroplastik. Podczas prania te wszystkie włókienka mikro, mikro trafiają do środowiska i niestety no w tym momencie, jak się tak poczyta badania, to się okazuje, że ten mikroplastik już jest wszędzie.
Zaszokowało mnie, muszę wam powiedzieć, takie zdanie, które ostatnio przeczytałam, że o ile, nie wiem, no 10-20 lat temu to rzeczy vintage były tym w second handach, co faktycznie kojarzy się z vintage. A teraz rzeczy vintage to są rzeczy, które mają 10-20 lat i to już jest, powiedzmy, era sieciówek i tej kiepskiej, kiepskiej produkcji, kiepskiej jakości.
Mhm.
Więc aż mi szkoda myśleć o przyszłych pokoleniach, które będą w sumie miały do wyboru rzeczy z sieciówek na S, <laughs> rzeczy z sieciówek na H, tak, i tak dalej, i tak dalej.
Na Z.
I to będą rzeczy coraz gorszej jakości. Zdecydowanie. Chciałam, Balbina, zapytać cię o jedną rzecz, którą powiedziałaś, bo powiedziałaś, że dla ciebie to jest łatwe, żeby właśnie przyciąć sukienkę, jeżeli ją widzisz i uważasz, że ci nie odpowiada. A ja sobie myślę, ponieważ no, jesteśmy z jednego pokolenia, ja sobie myślę, że jednak to jest pewna granica, którą trzeba przejść, taka mentalna, bo kiedyś dostać dobre ubranie to było ło, to było coś i zniszczyć, no bo tak, pociąć, zniszczyć to ubranie, jak to?
Pociąć. Tak.
Musiałaś to jakoś przechodzić, czy po prostu naturalnie się udało?
To też myślę, że to był proces. Mimo że dla mnie to już jest w tej chwili tak naturalne, odciąć rękawy, przeciąć sukienkę na pół, zrobić z niej bluzkę. Miałyśmy kiedyś z Renatą przyjemność prowadzić event dla korporacji, na którym to evencie właśnie przyniosłyśmy mnóstwo rzeczy z second handów i osoby pracujące w tej korporacji były podzielone na teamy, robiły sobie z tego halloweenowe kostiumy. No, w ogóle zabawa była prześwietna, ale było widać, jak bardzo tutaj drżały ręce przed ucięciem czegokolwiek, odcięciem czegoś. Mieli tę świadomość, że te rzeczy są specjalnie po to, że oni mogą to kompletnie <laughs> rozćwiartować na kawałki, a jednak gdzieś był ten spory opór. Im się to kojarzyło z niszczeniem, a my jednak promujemy to hasło upcycling, czyli jest to w pewnym sensie podniesienie rangi, podniesienie wartości danej rzeczy poprzez te ingerencje.
Bo trzeba wiedzieć, jak ciąć.
Tak. <laughs> I co wyciąć? Czasami właśnie w ten sposób tworzymy nową rzecz ze starej rzeczy, że ta rzecz jest zrobiona z genialnego materiału o jakości już obecnie niespotykanej w sklepach, ale ma zupełnie nie dzisiejszy krój. Ten krój po prostu no niszczy wszystko. I wtedy warto jest zabrać się za nożyczki i jest to no, udoskonalenie tej rzeczy.
Tak, ale zanim weźmiemy nożyczki do rąk, trzeba puścić wodze fantazji. My też żyjemy we wspaniałych czasach, bo otacza nas całe mnóstwo inspiracji. Wystarczy wejść na Pinterest, albo YouTube, albo TikTok, odpowiednio sobie sprofilować algorytmy i jesteśmy bombardowani inspiracjami, jak przerabiać, gdzie szukać dobrych źródeł, jak konserwować ubrania, jak je czyścić. No, jeżeli ktoś chce coś zrobić, to nawet nie musi kupować w second handach. Jak się właśnie dobrze człowiek ustawi, to na wymiankach ciuchowych może mieć dużo fajnych rzeczy, które może przerabiać dla siebie.
Wymianki brzmią trochę jak Fight Club. Co trzeba zrobić, żeby dostać się na wymiankę?
Nasza grupa wymiankowa zawsze działała na zasadzie jednak bardzo dużego zaufania. Radzimy pójść tą samą drogą, co my poszłyśmy, czyli zacząć od własnego grona, żeby skrzyknąć swoje koleżanki. I tu naprawdę byście się wszystkie zdziwiły, bądź zdziwili, że rozmiar zupełnie na tych wymiankach nie ma aż takiego znaczenia. Naprawdę zdarza się, że dziewczyny mające zupełnie inną figurę są w stanie wymienić się rzeczami ze swoich szaf nawzajem. A o co chodzi z tym zaufaniem? Byłyśmy też kiedyś z Renatą na wymiance miejskiej. Oczywiście wspieramy takie inicjatywy i trzymamy za nie kciuki i też polecamy, jeśli ktoś nie ma własnego grona i tej inicjatywy, żeby to urządzić w gronie zamkniętym. Natomiast pośród tych obcych osób jednak ujawniała się pewnego rodzaju natura transakcyjna. Były te takie coś za coś, było dużo takiego kręcenia nosem, czy moja rzecz nie jest lepsza od tamtej rzeczy i czy na pewno chcemy się wymienić. Niektóre panie próbowały uprawiać jakiś drobny handel i mówiły, że to nie jest za darmo, że za 5 złotych na przykład te rzeczy są u niej. A u nas my stworzyłyśmy naszą grupę spośród znajomych i zawsze mówimy, że znajome naszych znajomych też są mile widziane, więc każda już uczestnicząca uczestniczka może przyprowadzić swoje koleżanki i wiadomo, że wtedy nie ma prawa cokolwiek ani zginąć, bo zawsze jest niezły harmider, tam wszystkie rzeczy fruwają pod sufit, nasze prywatne ubrania, torebki, płaszcze, więc oczywiście jest to o tyle grono zaufane, jak również jest pewien taki wymiankowy kodeks piracki, taki honorowy niepisany przepis, że my naprawdę chcemy przynieść na tę wymiankę rzeczy fajne, żeby inne dziewczyny też miały z tego frajdę, a nie tylko przynieść rumpoły, a upolować skarby, bo to nie o to chodzi.
No i oczywiście czyste, wyprane, pachnące. A tutaj warto też dodać, że ważny jest koniec wymianki, bo nie wszystkie rzeczy oczywiście trafiają do nowych właścicielek. I u nas jest tak, że to, co zostaje, zostaje przekazane albo do domu samotnej matki, jeżeli jest takie zapotrzebowanie. Raz rzeczy zostały poselekcjonowane i część trafiła do szpitala psychiatrycznego, bo akurat brakowało tam takich miłych, ciepłych wdzianek.
Miękki.
Pomysły są przeróżne. Czasami też zbieramy jakieś dary, prezenty dla rodziny potrzebującej, czyli oprócz ciuchów przynosimy, pamiętam, było zapotrzebowanie kiedyś na kisielki, masełka, budynie, takie rzeczy, więc przy okazji tej radości z zakupów za darmo jeszcze robimy coś dobrego. A w praktyce mamy tajną grupę na Facebooku i tam robimy ankiety, kiedy komu najbardziej pasuje i większość decyduje.
I raz na kilka miesięcy się spotykamy. W tej chwili nasze swapy już, pomimo naprawdę dużej ilości osób na naszej grupie, zazwyczaj pojawia się około 20. Natomiast zupełnie w porządku jest zacząć od wymianki na przykład w gronie 3 przyjaciółek i niech sobie to rośnie, bo następnym razem już przyjdzie 6, a potem już jak jest te 8 czy 10, to już jest naprawdę super frajda i każde babskie grono może sobie rozpocząć tę przygodę. Potem my się spotykamy regularnie raz na kilka miesięcy.
Wracając do Ufology, jak wygląda wasz proces twórczy?
<laughs> Tak, różnie. Zazwyczaj jest tak, że trafia w moje ręce jakaś rzecz albo kilka rzeczy, które do siebie pasują. I najczęściej upinamy na manekinie, bo to ten proces podobnie wygląda i u Binki, i u mnie. To manekiny są ubierane, upinane, cięte, fastrygowane. I w momencie, kiedy mamy już gotową upinkę, tak to nazywamy, albo szyjemy same, albo podsyłamy naszej zaprzyjaźnionej prawej ręce, która nas wspomaga, bo na tym etapie już nie dałybyśmy rady ogarniać i marketingu, i I z sesji zdjęciowych, i sprzedaży, i w ogóle kreowania wszystkiego, więc ten pomysł się powoli rozrasta.
Tak, no i każda rzecz jest pojedynczą sztuką, więc z tym marketingiem też troszeczkę jest inaczej niż w przypadku firm, które robią cokolwiek masowo, no bo każda rzecz jest gwiazdą i bardzo prędko może zniknąć i jest w związku z tym przez nas fotografowana i takie nowinki często też można zobaczyć u nas na Instagramie Ufology Gallery, gdzie już czasami od razu palec w górę idzie w komentarzu moje, moje, moje. <laughs> A jak nie, to trafia to również do naszego sklepu na portalu Etsy oraz wyrusza z nami w rock'n'rollowe tournée, gdyż latem często jeździmy z tą naszą kolekcją po festiwalach i tam można nas spotkać na żywo, a czasami też się pojawiamy na targach mody autorskiej w Warszawie. Bądź?
Ostatnio też przetestowałyśmy pop-up, taką formę sprzedaży, jednodniowy sklepik, który nam się bardzo sprawdził, bo okazało się, że przyszła cała masa osób, które przyszły tylko po to, żeby się z nami zobaczyć, więc to było tak wspaniałe i motywujące, że na pewno będziemy korzystały z tej formy sprzedaży i prezentowania naszej twórczości.
No tak, bo taki pop-up to nie tylko jest sklepik, ale też imprezka, to jest okazja towarzyska. Umawiamy się gdzieś w konkretnym miejscu, jesteśmy tam przez cały dzień i można wpadać nawet na pogaduchy, żeby popląsać sobie wspólnie do muzyczki. Zawsze jakieś przygotowujemy smakołyki, można poznać nowych ludzi, robi się z tego networking, także w zasadzie można powiedzieć, że jest to imprezka bardziej niż sklep.
Mhm. Tak, zapraszamy również twórców, którzy pasują. Czy to jest dobre słowo, pasują? Którzy wyznają podobne idee co my i nawiązują klimatami do naszych stylizacji, tak jak torebki, biżuteria, kosmetyki, więc każdy, kto wpada na takie spotkanie, może się ubrać od stóp do głów, <laughs> nacieszyć ciało i umysł.
Jaki jest styl Ufology?
Eklektyczny. <laughs>
Tak, zdecydowanie. Różny. Czasami jest elegancki, a czasami totalnie streetwearowy, odleciany w kosmos, Albo właśnie festiwalowy w klimacie Burning Man.
Tak, w klimacie boho. Właśnie u mnie się to zazwyczaj dzieli na takie dwie główne linie. Jedna jest bardziej festiwalowa, letnia, taka odleciana na muzyczne i szamańskie festiwale, a druga jest bardziej taka garsonkowa, taka bardziej właśnie, powiedziałabym, wielkomiejska. Tym niemniej bardziej maksymalizm niż minimalizm.
To jeszcze inaczej. Jakbyście miały skomponować ścieżkę dźwiękową albo złożyć ścieżkę dźwiękową Ufology, co by się na niej znalazło?
Ścieżkę dźwiękową.
Mamy taką playlistę.
W tym jesteśmy niezłe.
O.
Nie.
Mhm.
Więc, ale myślę, że najbardziej odpowiada naszym klimatom taki duet Polo and Pan, jeżeli kojarzycie.
Francuscy DJ-e. Lubimy klimaty etniczno-elektroniczne, takie, do których można troszkę się poruszać. Zawsze tańczymy na naszym stoisku. No ale to są te klimaty też bębniarskie, szamańskie, białe głosy.
Właśnie to w Ufology kocham, że Ufology nie ogranicza. Cokolwiek sobie nie wymyślę, cokolwiek mi się w głowie nie pojarzy, cokolwiek mi się w głowie nie pojawi, to będzie kompatybilne z Ufology. <laughs>
No właśnie, to jest taki warunek konieczny, żeby coś stało się dziełem pod marką Ufology, po prostu musi się nam podobać. I to jest nasza subiektywna, nasz subiektywny sposób weryfikacji. A jak w jakiś sposób, powiedzmy, nasze style z Renatą, one nie są identyczne, ale one pasują do siebie.
Tak.
Można je miksować.
Ach, dodajmy jeszcze, że jest druga droga tworzenia. Przerabiamy rzeczy, które przynoszą nam nasi klienci. Na przykład mają jakiś ulubiony płaszcz. Ostatnio odświeżałam płaszcz klientki, która no, obdarza ten płaszcz dużym sentymentem, bo to jest prezent od taty, który niestety już nie żyje. Natomiast płaszcz był dla niej takim synonimem otulenia. Więc bardzo zależało jej na tym, żeby ten płaszcz zyskał nową twarz. I tak się stało. Po prostu sama byłam zaskoczona tym, co się zadziało, bo wrzucając ten płaszcz na manekin, do końca jeszcze nie wiedziałam, co tam się pojawi. Oczywiście rozmawiałam z klientką, ona mi opowiadała, co lubi, coś, co by chciała, opowiadała o symbolach, które by chciała, żeby tam się pojawiły.
I podczas tworzenia następuje taki moment, kiedy biorę do ręki jakiś element, przykładam go i nagle po prostu proces mnie wciąga. I nie jestem w stanie wytłumaczyć skąd, dlaczego. Nagle w tym całym moim zebranym przez kilkadziesiąt lat magazynie wyskakują rzeczy, które mają się pojawić na tym płaszczu. I nawet w przypadku tego płaszcza nawet nie wiedziałam, że mam krawat w pawie pióra, <laughs> a to nagle się objawił, no bo motywem przewodnim był paw i złoto. I ku mojemu zaskoczeniu nagle powstaje dzieło i ja mam wątpliwości, czy ja je stworzyłam, czy to był jakiś przekaz, skąd się w ogóle to wzięło.
Planujecie w najbliższym czasie pop-up?
Miałyśmy niedawno jeden, więc myślę, że teraz to dopiero pojawi się gdzieś albo w czerwcu, albo już po wakacjach w październiku.
Na pewno zawsze będziemy o tym informowały na naszym Instagramie Ufology Gallery oraz na Facebooku. Jak jest imprezka, to w ten sposób można zostać na nią zaproszonym, obserwując te profile.
Tak.
Będę zatem je śledzić. Dziękuję wam bardzo za rozmowę.
I my dziękujemy.
Dziękujemy.
Moimi gościniami były dziś Renata Glinkowska i Balbina Bruszewska. Była to Akademia Kreatywności AHE.